Dzień dobry, Magdalena Cieślińska. W dzisiejszym serwisie informacyjnym dwudziesty dziewiąty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Płocku, sytuacja powodziowa w powiecie płockim, a na koniec nowa śluza autobusowa. Jak co roku, tak i teraz zagrała Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, także w Płocku. Już teraz wiadomo, że w Polsce zebrano rekordową kwotę. To ponad sto dwadzieścia siedem milionów złotych. A jak wyglądało to w Płocku?
To był wyjątkowy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. dwudziesty dziewiąty finał odbył się nie tylko w czasie pandemii, pomimo przeciwności losu, ale okazał się na przekór sytuacji epidemiologicznej rekordowym. Największa orkiestra świata zebrała ponad sto dwadzieścia siedem milionów złotych. WOŚP grał też w Płocku. Choć z powodu pandemii zabrakło plenerowych atrakcji, które przeniesiono do internetu, to i tak udało się zebrać pokaźną kwotę. Jak podał sztab WOŚP w naszym mieście, na godzinę osiemnastą zebrano sto sześćdziesiąt osiem tysięcy pięćset czterdzieści pięć złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Przypomnijmy, w Płocku w ramach dwudziestego dziewiątego finału kwestowało trzystu pięćdziesięciu wolontariuszy.
Na Wiśle w rejonie Kępy Polskiej powstał duży zator lodowy. To on był odpowiedzialny za zwiększoną ilość wody, której stan się podnosił. Dodatkowym problemem była też wyrwa w wale przeciwpowodziowym. Na terenie powiatu płockiego zapowiedziano posiedzenie sztabu kryzysowego.
Choć sytuacja powoli się stabilizuje, to wciąż jest ona poważna. Zagrożenie powodzią jest bardzo realne. Poziom Wisły w rejonie Kępy Polskiej jest cały czas wysoki. Służby monitorują sytuację. Największym problemem był duży zator lodowy na rzece, który był odpowiedzialny za zwiększony stan wody. Do pracy zaangażowano lodołamacze, których pomoc mogła wydawać się jednak niewystarczająca. Dużym problemem był też uszkodzony wał przeciwpowodziowy w rejonie Kępy Polskiej.
Interwencje zostały podjęte przez Wody Polskie, szczególnie w miejscowości Kępa Polska. Tam mamy spiętrzenie lodu na Wiśle, a tym samym podnosi się stan wody cały czas. Mało tego, że się podnosi, do tego wszystkiego jeszcze mamy ogromną wyrwę w wale, która jest już dużym zagrożeniem. Ja w poniedziałek podjąłem decyzję o tym, abyśmy zwołali sztab kryzysowy na dzisiaj. O dwunastej on się będzie odbywał właśnie w Kępie Polskiej w strażnicy O S P i tam będziemy podejmowali no, decyzję, co dalej.
Sytuacja wydawała się bardzo poważna, niewykluczona wydawała się nawet konieczność użycia materiałów wybuchowych.
Jeżeli lodołamacze nie dopłyną do Kępy Polskiej, a w mojej ocenie nie dopłyną, jeżeli nie uda się rozbić tych zatorów, które są, będziemy po dzisiejszym sztabie Zarządzania Kryzysowego wnioskowali do wojewody, tu liczymy na wsparcie pana marszałka o to, aby zostały zrzucone ładunki wybuchowe, które rozbiją zatory.
Posiedzenie powiatowego sztabu miało miejsce w Kępie Polskiej. Poruszono podczas niego najważniejsze tematy zatoru lodowego oraz, co ważniejsze, wyrwy w tamtejszym wale przeciwpowodziowym. Jednym z najważniejszych ustaleń była zaś jak najszybsza naprawa uszkodzonego wału przeciwpowodziowego. Jak zapewniono, prace naprawcze mają rozpocząć się wkrótce. Samorządowcy mają wnioskować także o zwiększenie środków na pogłębienie Wisły.
Od poniedziałku pierwszego lutego zaczęła działać śluza autobusowa, która powstała przy Alei Jachowicza przed budynkiem Politechniki Warszawskiej. To efekt pozytywnych testów, które przeprowadzono w styczniu.
Zakończono testy i rozpoczęła działanie. Mowa o śluzie autobusowej, której pozytywne testy przeprowadzono w piątek dwudziestego dziewiątego stycznia. To specjalny przejazd dla autobusów K M Płock, który powstał przy Alei Jachowicza w Płocku. Ze śluzy skorzystają te linie, które skręcają w Aleję Kilińskiego. Jak to działa? Jak podaje Urząd Miasta Płocka, od poniedziałku autobusy będą miały swój buspas, na końcu którego zamontowano specjalny czujnik. Urządzenie sterujące pracą sygnalizatorów na skrzyżowaniu Kilińskiego z Jachowicza całkowicie zatrzyma ruch samochodów dla wszystkich kierunków i przejścia dla pieszych, a następnie przy pomocy tego sygnalizatora zezwoli autobusowi ruszyć i wjechać bezpiecznie w Kilińskiego. Kierowca ma na to siedem sekund. Śluza autobusowa zaczęła działać od poniedziałku pierwszego lutego.
Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na wydanie kolejnego serwisu informacyjnego.